Hej, wróciłam właśnie z wakacji, na których, jak to na różnych takich wyjazdach, spałam do 12, przewalałam kasę na jakieś totalne, niepotrzebne głupoty. Niezdrowo się odżywiałam, codziennie jakaś pizza, albo gofr, albo jakieś tłuste makarony. Mało piłam wody. That's actually not true. Piłam i miałam kaca i wtedy piłam dużo wody, co nie zmienia faktu, że jestem prawdopodobnie po tym wyjeździe odwodniona, bo picie jednak alkoholu nie nawadnia. No ale tak jak mówię, picie, palenie, syf w pokoju. I teraz, jak to zazwyczaj jest, potrzebuję takiego po prostu detoksu, takiego odpoczynku od wakacji, jeśli można tak powiedzieć. Wiecie, o co mi chodzi, że po prostu potrzebuję takiego powrotu do normalności. Tak nie wygląda po prostu życie. Jest fajnie, są wakacje, jest po prostu inaczej niż codzienne życie. Muszę się tak zdyscyplinować po prostu. Stworzyłam ten kanał, bo chciałam pokazywać moją taką self-improvement journey. Jak tak spojrzałam na te filmiki, które ostatnio dodaję, to to są jakieś takie luźne vlogi, niezbyt ambitne może vlogi. Ja wiadomo, to jest spoko raz tam na jakiś czas, żeby robić coś takiego rozrywkowego, ale ja bym chciała też w jakiś sposób kogoś może zmotywować, żeby coś zaczął ze sobą robić. Taki jest mój cel. Dodawanie takich luźnych vlogów też jest spoko. No ale tak jak mówię, to po prostu nie jest cel i powód, dla którego założyłam ten kanał. Chciałabym zacząć taki challenge. Woo!
A real YouTuber.
Przez 30 następnych dni wprowadzić takie zasady restrykcyjne. Nie wiem, dla mnie wydaje mi się, że trochę tak. Dla niektórych to może być po prostu codzienne życie, ale myślę, że jeśli tu jesteś, to dla ciebie nie wyglądają tak dni na co dzień. Stwierdziłam, że to jest tylko takie 30 dni. Przycisnę się, zobaczę, jak się będę potem czuła, czy coś się na przykład zmieni, czy jakieś z tych nawyków uda mi się wprowadzić tak na stałe na co dzień, jak się po prostu będę czuła. Chcę przez te 30 dni tak to dokumentować, więc będę miała tym bardziej motywację, bo jakbym miała to robić sama dla siebie, to mogłoby być trochę, ja nie mówię, żebym tego nie zrobiła, ale mogłoby być po prostu ciężej, bo no, nie ma aż takiej motywacji. A tak mam, wiem, że będę musiała codziennie, czy tam powiedzmy co 2 dni, czy no po prostu jakby zrobić taki update, jak mi idzie. Przez te 30 dni chcę się tak skupić na sobie, skupić się na samorozwoju, poprawieniu mojej aktywności fizycznej, mojej tutaj psychicznie się lepiej poczuć. Chcę sobie zrobić listę, taką tabelkę, że będzie właśnie 30 dni i wszystkie te zasady i w każdym dniu będę odhaczać jakby który z tych nawyków, zasad, które z nich jakby udało mi się zrobić, a które nie. Mam nadzieję, że jednak codziennie to będzie większość z nich, bo wydaje mi się, że one naprawdę nie są aż takie ciężkie. A zasady są takie. Chodzić spać przed północą. Nie będzie to trudne, bo i tak chodzę spać dosyć wcześnie, ale zdarza się czasem, że posiedzę do pierwszej, drugiej, oglądając jakieś głupoty w internecie. Wstawać przed 8. To nie jest jakoś mega wcześnie, ale będę i tak pewnie wstawać wcześniej niż ta 8. Następnie medytacja. Na co dzień robię to rzadko i żałuję, bo mnie to relaksuje i pozwala się tak uziemić i już wcześniej mówiłam, że chciałabym to robić częściej. Spacerki, robienie codziennie 10 tysięcy kroków. Trzymać się diety, liczyć makro, jeść dużo warzyw, owoców. A propos diety też suplementy, wiem, że to nie jest jakieś odkrywcze, ale ja często zapominam o moich lekach i witaminkach. Porządek w pokoju przed pójściem spać. Codzienna aktywność fizyczna, niekoniecznie siłownia, może być trening w domu albo jakaś joga. Cokolwiek, żeby się poruszać i trochę zmęczyć. Journaling, czyli coś, co robię zdecydowanie za rzadko. Tu mam akurat 10 rzeczy, za które jestem wdzięczna, ale może to być jakikolwiek format wyrzucenia myśli pisemnie. Czytanie przynajmniej 10 stron książki dziennie. Jest to fajne, bo w taki sposób da się łatwo przeczytać przynajmniej jedną książkę w miesiąc. Picie 2 litrów wody dziennie, coś, z czym mam dosyć duży problem. Oprócz tego chciałabym nie wydawać pieniędzy na głupoty, tylko na jakieś takie faktyczne rzeczy, których potrzebuję, czyli na przykład paliwo. Nie chcę palić, jak coś palę teraz epeta. Kiedyś paliłam, potem miałam taką dosyć długą przerwę i nie miałam swojego epeta. Paliłam ewentualnie na jakichś imprezkach, jak ktoś miał na przykład. No, ale jakiś czas temu stwierdziłam, że nie chcę pić na spotkaniach i kupiłam sobie epeta. Stwierdziłam, że takie siedzenie jest trochę niezręczne, w sensie nie jest. Nie jest. Ale dla mnie, no nie wiem, po prostu jest mi dziwnie tak siedzieć i nic nie robić. No i kupiłam swojego epeta i na tym wyjeździe dosyć dużo paliłam, więc chciałabym teraz przez ten miesiąc nie palić. No i nie chcę pić. No ale to tak jak powiedziałam, z tym nie będę miała problemu, bo już od jakiegoś czasu jak chodzę na imprezy, to nie piję. Teraz może być ciężej, bo właśnie wcześniej paliłam zamiast pić, a teraz nie będę nic robić. A mam kilka imprez zaplanowanych na ten miesiąc, więc... Ale trzymamy kciuki. Chciałam powiedzieć, że jestem świadoma tego, że nie będę codziennie robić wszystkich tych rzeczy, bo często coś wypada, mam dużo rzeczy na głowie, nie mam czasu czegoś zrobić i nie codziennie się będzie to udawać, ale będę codziennie próbowała zrobić jak najwięcej rzeczy z mojej listy zasad i nawet jeśli będę miała tylko połowę na przykład tych rzeczy zrobionych, to już jest i tak lepiej niż nic. I jeszcze chciałam powiedzieć, że takie filmiki motywacyjne zaczęły mnie ostatnio strasznie denerwować. Jak je oglądałam, to zauważyłam, że zamiast faktycznie mnie motywować, żebym coś zaczęła robić, to czerpię z nich tak jakby dopaminę, mimo że nic nie robię. Wyobrażam sobie siebie w przyszłości, tak jakby, i czerpię z tego satysfakcję, z samego tego wyobrażenia, a w rzeczywistości nic nie robię, a dopamina i tak jest. Więc bardzo proszę, żeby ten filmik się taki nie stał i jak się skończy, to żebyście nie klikali kolejnego filmiku i nie wpadali w taką pętlę. I jakby wiem, że ci się teraz wygodnie siedzi i się nie chce, ale są ważniejsze rzeczy niż wasza wygoda i wasze lenistwo. Ja wiem, że masz taką rzecz, którą wiesz, że musisz zrobić i ją odkładasz i teraz właśnie zamiast robić tej rzeczy oglądasz YouTube'a, więc jak się ten filmik skończy, to wstań i zrób tą rzecz. Poczujesz się 1000 razy lepiej. Serio mówię. Rusz dupę. Albo nie, w sumie. Nie będę ci mówić, co masz robić.